1, 2, 3, go. Yeah.
All night show, just you and your crowd doing tricks you never seen. I bet that I can make you believe in love and sex and magic. So let me drive my body around you. I bet you know what I mean. 'Cause you know that I can make you believe in love and sex and magic.
Dzisiaj będę recenzował dla Was Shisharomę o smaku Pina Colada. Tak oto wygląda opakowanie, standardowy, melasa tym razem jest taka lekko brązowawa. No i tak, na wieczku mamy narysowany drink w typowej szklance dla pina colady z jakby takim małym trójkątem ananasa i pod spodem mamy kokosa przełamanego na pół i dwie części mamy pod spodem. I tutaj myślę, że tutaj jest również odniesienie do smaku. Więc tak, może dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest pina colada, ja osobiście bardzo lubię. To jest drink, który właśnie składa się z białego rumu, z soku ananasowego i z mleczka kokosowego, czyli kokos i ananas, w skrócie mówiąc. No i tak, palimy na fajce SKS 440 Shisha King Vortex, przepraszam, nie Vortex, tylko Funnel Kaya, dwie warstwy folii, dwa kokosy i wąż z końcówką chłodzącą Ager Kaya również. Tak oto się prezentują chmury. <clears throat> Są bardzo, bardzo, bardzo zawiesiste, tak jak zwykle to bywa w Shisharomie, więc pachnie dziwnie. Pachnie bardzo, ale to bardzo mocno ananasem z lekką nutą kokosa. I wszystko jest o dziwo dosyć naturalne. Bardzo mnie to zdziwiło, ponieważ ananas jest taki jak w soku, a kokos jest taki jak w mleczku. Co jest bardzo dobrym odwzorowaniem, co jest wielkim plusem dla mnie, ponieważ ja bardzo lubię pina colada, jak już wspominałem. No i tak, może jak smakuje? Smakuje na odwrót, o dziwo. To jest chyba pierwszy smak shisha romy, z którym się spotkałem, że smakuje nie tak samo jak pachnie, o dziwo. Tutaj jest odniesienie właśnie o tym, co mówiłem, na wieczku. Czyli mamy więcej kokosa niż ananasa. Takie w smaku. Mamy tutaj smak wiórek kokosowych, już nie mleczka tym razem. Wiórek kokosowych z lekką, taką bardzo lekkim posmakiem właśnie soku ananasowego. Nie ma tutaj żadnego ugryzienia takiego jakby alkoholu.
No i to by było na tyle. Jestem w sumie w szoku. Bardzo dobra melasa, o dziwo. Bardzo się zdziwiłem. Ponieważ właśnie tak jak mówię, zwykle jest na odwrót, że smakuje tak samo jak pachnie, a tutaj jest tak, że inaczej smakuje, inaczej pachnie. No więc to by było na tyle. Tytoń ten oceniam na 9, ponieważ jest to jedno z lepszych, o dziwo, pina colad, które paliłem, a troszkę już ich przepaliłem, tak więc tak. Dziękuję serdecznie za oglądanie, proszę o takie kciuki, bądź takie. No i do następnej.